No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Dzisiaj zrobimy sobie update od KIP Protocol. Ten właśnie KIP, który ostatnio nam dał całkiem fajnego airdropa. Mam nadzieję, że jesteśmy, jesteście zadowoleni, a dzisiaj będziemy stawiać nody przy użyciu EaseFlow. Oczywiście pokażę Wam, jak to można zrobić manualnie, jednak nie będziemy przechodzić przez cały proces, bo ja się na to nie godzę. Więc tradycyjnie, nie przeciągając, już zapraszam na intro! Polecam oczywiście sprawdzić linki w opisie, gdzie znajdziecie linki do giełd, których używam, również do mojego bloga, vloga, jak i kantoru Wymień Bitcoina. Serdecznie zapraszam. A my tymczasem możemy przejść na Twitterka KIP Protocol. Tak jak widać, token już jest live. Widziałem, że tam mocno silują nam ten token i niektóre osoby mocno go skupują, także zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Tutaj również mamy Node as Service Node Ops, gdzie możemy również u nich postawić te nody. Jednak ja będę akurat używał EaseFlow. EaseFlow dokładnie tutaj. Partner nie tylko jeśli chodzi o KIP, ale również Aethir, X A I i tam oni mają kilka innych również nodów dostępnych u siebie. Może nie jest to najtańsze rozwiązanie, jednak jest ono bardziej wygodne jak dla mnie. Wiem, że teraz ludzie stawiają nody używając czata G P T na przykład. I jeśli wejdziecie sobie na dokumentację od KIP Protocol, to tutaj macie wszystko elegancko opisane, jak należy takiego noda postawić na Windowsie, na Linuxie. Najlepsze, najlepiej wychodzą chyba te serwery od Contabo. Wydaje mi się, że jeden serwer na miesiąc kosztuje coś około ośmiu dolarów. No jednak trzeba przejść tutaj przez ten cały proces delegacji. Na Contabo to chyba najlepiej jest to postawić właśnie na Linuxie. Nie wiem, czy jeśli macie więcej nodów, czy można postawić, e, więcej na jednym serwerze Contabo. Wydaje mi się, że tak. Jednak ja akurat będę używał EaseFlow i jeśli wejdziemy sobie tutaj na dashboard, jeśli się podłączycie waszym portfelem, to możecie zobaczyć, ile macie nodów i ile tych nodów pracuje. W ogóle widziałem, że również jest tutaj K Y C, gdy będziecie wypłacać swoje nagrody, to przed wypłatą właśnie trzeba zrobić K Y C. W tym momencie nie musicie tego robić. Na Aethir również była taka opcja, ja już wypłacałem swoje nagrody i nie przeszedłem K Y C. A jeśli chodzi tutaj o tą delegację, no to tak jak widać, niestety trzeba to robić pojedynczo, więc nie będę wam pokazywał każdego noda z osobna. Wydelegujemy sobie jednego, wybieramy tutaj Delegate Node Service Provider i ja akurat używam EaseFlow. Dobra, mogę Wam tutaj Pokazać. Mam jednego Aether i ten KIP to jest KIP, który odpaliłem na testnecie. Nie było to wymagane, po prostu zrobiłem to testowo. Dobra, przechodzimy tutaj Add New Node i tutaj wybieramy KIP. Proszę bardzo. A nie, widzę, że mogę tutaj wykupić pięć licencji od razu. Widzę, że Early Bird płaci w sumie dziewięć dolarów. Total Node Cost dwadzieścia siedem miesięcznie. Na balansie mam tu dwieście sześćdziesiąt jeden dolarów, więc możemy sobie od razu zapłacić za dwanaście miesięcy. Jeśli chodzi o ten balans, to po prostu robicie tutaj depozyt, z którego później można korzystać. Aha, no i korzystając z mojego linku oczywiście również macie dziesięć procent zniżki, z tego co pamiętam. Dobra, Deploy Node. Tutaj łączymy się naszym portfelem, na którym mamy nody. Musi nam teraz wyszukać nasze licencje. Mamy pięć licencji, portfel podłączony, tylko trzeba zmienić sieć na Arbitrum. Dalej dajemy Delegate Licenses, potwierdzamy to na naszym portfelu. Fee kosztuje jednego centa. Zatwierdzamy to ponownie. Aha, chyba oddzielnie na każdego noda trzeba kliknąć. Daj jeszcze raz. Dobra. Mamy wszystkie licencje oddelegowane. Widać tutaj progres. Teraz jest już pełny, status running i dane serwery trzeba będzie odnowić osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I mam nadzieję, że do tej pory KIP będzie jeszcze pracował, bo jest to według mnie gruby projekt i da nam wszystkim elegancko zarobić. Także tak jak widać, stawianie nodów dzięki EaseFlow super łatwe i szybkie, a dodatkowo dostaliśmy zniżkę na Early Birdsa. Poza tym również macie zniżkę ode mnie i życzę Wam powodzenia. To tyle ode mnie. Poproszę zostawić łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki, yo!